Mięsny jesz, mięsny jesz, ty go zjesz, ty go zjesz. I ja was witam, moi drodzy, kolejny odcinek Rockydoggy'ego Baby. I dzisiaj zagramy sobie w kolejny dziwny maskot horror, mianowicie w grę Minced. No dobra, może tym razem nie będziemy walczyć z maskotkami, ale zawalczymy z wielkim panem mięskiem. Trafiamy sobie do dawnej fabryki, no w sumie to bardziej do rzeźni. I naszym zadaniem jest rozwikłać zagadkę i wydostać się z tej placówki. Ale co ciekawe, twórca zrobił ten chapter pierwszy w dwadzieścia cztery godziny. I teraz niedawno wypuścił chapter drugi, który jest troszeczkę dłuższy. I tam nie walczymy tylko z panem mięskiem, ale również z panem serdelkiem. No ale jak mi poszło i czy rozwikłałem zagadkę tej rzeźni, dowiecie się oglądając materiał do samego końca. I zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych takich dziwnych horrorków na kanale, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. I zostawcie bardzo dużo łapek w górę, jeżeli gierka wam się spodobała. Tu poniżej w sekcji komentarzy zostawcie dzisiaj komentarz o treści hashtag pan mięsko dla zasięgu. No więc ja jak zwykle życzę miłego dnia oraz miłego oglądania. No to jesteśmy już w grze, moi drodzy, Minced albo Minced, albo nie wiem, no po prostu mie pan mięsko, mięsny jeż. Zagrajmy sobie w tę gierkę, to jest całe menu, nie ma żadnych opcji zupełnie, muzyki, nic. Ta gra została, tak jak już mówiłem, zrobiona w dwadzieścia cztery godziny i nie wiem jak z chapterem drugim, ale uznajmy, że chapter drugi tak samo. Minced Meats Processing Co. Okej, e, nie wiem jak ta gra działa, czuję, że tam troszeczkę leciutko chrupie, ale została zrobiona tak na szybko na Unrealu. No i sobie będziemy uciekać chyba przed panem mięskiem w takim razie. E, tylko że strasznie ciemna jest ta gra, nic tutaj nie można sobie poprawić, e, jasności zupełnie. W, tak ma być, okej. Chuck Stick says, get back to work. Chuck, okej, to jest Chucken. Mm, czy coś tutaj ciekawego ja znajdę w takim razie? Jakieś łódko z kurczaka? O, to z Chuckena. O, zjadłem sobie, pięknie, tu przejść nie mogę. Sprint czy jest skończony? Chyba nie. Chyba normalnie mogę chodzić. O, jakiś pan mięsek tutaj jest. Dzień dobry. Nagle się wszystko pozapalało? Tak na moich oczach? O, to jakaś linia produkcyjna jest. Ty, ja mam audio okej. O, jakiś, jakaś dyskietka tu jest. A, nic nie odpalę, kurde, czyli loru chyba nie ma. No ale ambiencik taki... Ee. O, kepucz się rozlał. Ale ciemno, ej, on mi nie wyskoczy tutaj, prawda? Okej. Ej, ej, co się dzieje ze światłem? To tak ma być? Najwyraźniej tak ma być. Yo. On pobiegł chyba tam. A coś tutaj jest? Czy jest znowu ten Chuck? What the shit? Dobra, po poeksplorujmy trochę. Ciekawe, czy on już tutaj chodzi gdzieś. Ale duże pomieszczenie. Jezu. Minced Meats Processing Co. Mm, dobra, zobaczmy, co, co my mamy tutaj zrobić, bo nie ma nic pod tabem, nie da się nawet escape'a kliknąć, to, to, to nic nie ma. E, mamy tutaj trzy kłódki, musimy na pewno jakieś kluczyki przynieść. Rapida, what the fuck, super, fajnie. Chuck Steak, dobra, to jest to samo. The biggest meat in town.
Czy gdzieś tutaj ja to znajdę? Czy gdzieś on tutaj będzie chodził? Yy, to jest bekon? Nie, to jest kupa. Nie, to jest kiełbasa. A, ja to zbieram. Ale po co mi te mięska są? Dobra, Chuck says. A nie, coś innego. Bathroom breaks are not allowed during work hours. Okej. Jaka to jest dziwna gra. Ale ja muszę znaleźć klucze, to, to jest najważniejsze teraz, to jest mój cel. Ja pierdykam, jakie ja gry znajduję, kurde. Czy znajduję, no na podstawie tego, co tam na YouTubie sobie popatrzę, co nie, co, co ciekawego można tutaj sobie zagrać, ale ja pierdykam. Chuck steak, dobra, ej, bo tutaj już się robi dosyć mrocznie. Ta shit. <gasps> Ło! Biegnij, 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 biegnij. On goni, goni! Oh no, oh no, po mnie. <gasps> E, zaraz. On jednak nie... Co? E, Okej, kolego. On sobie poszedł, tak? Dobra, to jeszcze raz idę. Mam nadzieję, że się nie zrespi tutaj. Co ja tutaj mogę zrobić? O Jezu. Meat grinder, how to use. Co to za mielarki? O Jezu. Ej, to stąd klucze mam przynieść, tak? Ej, dobra, dobra, dobra. No a co z tą mielarką? Ej, bo zaraz mnie on zacznie gonić. O, o. Ja muszę obserwować. No a co z tą mielarką? Halo! Gdzie jest trzeci klucz? No nie, no nie gadajcie. Że nie zdobędę. Poważnie, ja nic nie mogę zrobić? Nie, no nie gadajcie. Z, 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 z dwóch mielarek akurat. A bo ja mięska nie przyniosłem. Ojoj, o jeszcze jedno gdzieś mięsko musi być. O fuck, po mnie. Mm, szybko, szybko uciekamy. Uciekamy, tylko że w dobrym kierunku teraz tutaj. Oh god, on będzie nas tak gonił chyba. Albo i nie? Muzycz muzyczka się skończyła. Okej. Ej, muzyczka się skończyła, to jest dobry znak. Yy. Czy to... Jest trzecie mięsko! Tylko, czy kolegi gdzieś tutaj nie będzie? Proszę, żeby on się nie pojawił.
Fuck, fuck. Dobra, kółeczko z nim robimy. Kółeczko z nim robimy. Albo i nie. Nie, zejdź, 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 zejdź. Z dawaj, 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 mordo. Mordo, ja ciebie potrzebuję tutaj, bo ja tam będę musiał przejść. No nie, no nie gadajcie, że on nie przyjdzie teraz. What the shit, ja nie chcę, ja nie chcę się z nim tutaj na tych schodach spotkać. A. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam mam wyjście, ludzie. O. O, lewo, prawo. Where? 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 Ja się nawet nie odwracam. Please, tu jest wyjście. Dajcie mi wyjść. No! Jest! Thanks for playing, jest! This game was made in twenty-four hours, subscribe to Gusto. O, dobra, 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 to już nie, nieważne. Jezu, udało się. Ale miałem takie, yy, kurde, czy mi się uda, czy nie. To nie było takie proste, jakby, jakby tak popatrzeć. Dobrze trzeba tutaj kiwować, kiw, kiwki robić z nim, z tym panem mięskiem. No dobra, przejdźmy sobie do chaptera dwa. No dobrze, jesteśmy w chapterze drugim, o wiele lepiej to już wygląda, bo mamy pełnoprawne menu i tutaj już chyba twórca troszeczkę dłużej nad tym posiedział. Ogółem ma swój kanał na YouTubie, ja chyba w opisie podlinkuję wam. Nie wiem, czy to nie jest jakaś copyrightowa muzyka. Jak zacząć grę, przepraszam bardzo. Ja wiem, wy kursora nie widzicie obecnie, ale... What the fuck? O, nareszcie działa i teraz też widzicie, już kursor ustawiłem w O B S-ie. E, chyba w V R-ze mi to przeszkadzało, już nie pamiętam. Dobra, zacznijmy rozgrywkę. O, tylko żeby dobrze działała gierka. Silas says, parówka będzie z nami. O, jak się nazywają? To takie grube, chudziutkie parówki. Boże, mam z tyłu głowę sardelki? Chyba tak, to są takie sardelki. To duża taka parówka sardelka. Do not disclose any activity to the authorities. Czy to są śmieci, czy to jest kepu? Czy to jest strasznie ciemno, powiem wam. A tu muchy, dobra. Administration Wing, czy mogę wejść? Mogę wejść. Bo tam jest exit. Znaczy albo wejście, albo exit i, i tam nic więcej nie ma. Mmm. To jest latarka? To jest latarka. O Jezu, jaka dobra latarka. Ile ja widzę teraz nagle. Dzień dobry. Iron Horizon, Premises Security, okej, czyli... Excuse me? Ja myślałem, że to tak stanąłem po tych drzwiach i tak... To, to takie było pierdyknięcie <laughs> ostre. <laughs> Co jest? A happy workplace is a secure workplace. Czy ja to mogę podnieść? Co to za cube jakiś? Niebieski cube podniosłem. Ale cube... Eee, ile kepuczu tutaj. Ja mam nadzieję, że on już nie goni. Albo pan mięsko, albo pan parówek. Dzień dobry. Yy, co my tu mamy? Kuchnię? Jakiś lodge? O! Sia.
T V jest odpalone, ale... Ja tu chyba już nie muszę mięsek podnosić, tak? Tym razem chyba cuby jakieś. Mm, no dobra. Dzień dobry. O, jakieś więzienie, o kurde, co my tu mamy? Czerwony i niebieski, żeby otworzyć. To jest przycisk? Ale duży przycisk, kurde, ale nie mogę go wcisnąć coś. Mm, dobra, coś tutaj jeszcze było. To chyba znowu będziemy mieli do czynienia z jakimś takim dziwnym labiryntem. Czy ja zrobiłem kółeczko? Tak. A co tutaj jest? A tak, żebyśmy już ogarnęli wszystkie pomieszczenia. A tu jest niebieski przycisk. Aha, ja zostawiam cuba. Dobra, to jeszcze muszę czerwonego znaleźć. Okej, okej, okej. Kurde. I teraz jak ja tędy wyjdę, to co to będzie? To jest chyba ten korytarz. Dobra, a jeszcze zobaczmy, upewnijmy się, czy tutaj jakby... Czy dalej się nie, na niebiesko pali, czyli co? I rozumiem, że muszę jeszcze czerwonego cuba przynieść i coś tam jest, nie wiem, czy to jest tabliczka czekolady? Co, coś świecącego się na żółto. Coś żółtego wezmę, okej. A co my tutaj mamy? To jest wyjście chyba, tak? Kikaj, a keycard required. Czy ja rozumiem, że tamto to jest keycard? Okej, no dobra. To gdzie jeszcze? Tutaj to lewe skrzydło mamy całe. Minced Meats Processing. Eee, to tutaj tylko jeszcze. Staff only, okej. Wow! Bo! Się przestraszyłem, ale, ale dobry spot. Eee, czy jego tu gdzieś nie będzie? Oh god! On mnie tutaj... Oh no. E, to tyle? On nie gania za bardzo, on się trzyma ciągle tam... Tamtego miejsca. Fuck you. Widzę cię, kolego, widzę stópki. No szkurła. No dobra, dobra, dawa, dawaj. Jak on biegnie. No, no i co? Nie chcesz iść? No nie, no nie gadajcie. Ale jest zbagowany ten sprint czasem, powiem wam. Okej, okej, to jest dobra szansa. To on tak guardianuje tam. Kucać. No what the f... Ej, no... No tak nie powinno być. Jak go robić? Czy on nie będzie tu stał? A patrzcie, jak on się nagle wtedy odwraca.
O Jezu! Jaki potężny jumpscare! Jesus Christ, dobra, jakoś go trzeba tutaj orobić. Czyli my to już znamy, latarka, okej. Ej, to nie jest takie łatwe. Ale dobra, to, to jest zajebiste z tym, że on się tak pojawił po prostu w korytarzu, co nie? Takie, a okej, okej, jakoś to tam idzie, bla, bla, bla. A tu nagle, o, wychodzi tak chłop. Mm, czy nie? Ja nie ominąłem tego cube'a całego. Hello, gdzie jest cube? Tu był ten cube, dobra. Mm, bierzemy, czyli najpierw dobrze jest tego niebieskiego cube'a ogarnąć, bo podejrzewam, że jak zdobędę czerwonego, to jeszcze ten kolega będzie mnie tak gonił tutaj. Hmm. No tu już jest o wiele cięższy etap, moi drodzy. Tu kurczę trzeba pomyśleć. Jak go orobić? Jak go orobić? Ja go bym tutaj do tych pomieszczeń pozaprowadzał, co nie? Czy zechcesz pójść za mną? Nie, zupełnie. O, poszedł, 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 widziałem kątem oka. Dobra. Zawaliście, to teraz jest moja okazja. Na szybciora, dobra, okej. Tam na wprost jest. Ja go chyba zgubiłem. Okej, okej. Czy on idzie, czy nie? A co to jest? <gasps> Elevator Access Card, o! A to zaraz, to jest ten keycard. To po co tam to mam odblokować? Nie, nie rozumiem. To co to, co to jest to żółtego takiego? Co mam rzekomo podnieść? What the shit? Fuck. No, no chodź tu. No, no ej! Mm. O co za cwaniak. Ej, i z, z... No zaraz, serio on tak będzie tutaj sobie chodził. Okej, jakoś to zrobiłem. Nie wiem, jak on mnie zauważył. Dobra, bierzemy. Stawiamy. I uciekamy. No! No! Dobra, jest! <laughs> Jakim fartem się udało! Ej, dobre to był. Tu jeszcze trwa? O kurde, to tutaj więcej jest do robienia. O, ale teraz spadki F P S-ów. Jaka to jest fabryka mięsa! Co jest? To jest jak Playtime Corporation normalnie. Skakać mogę, okej. Find the lever. Coś tam świeci. O, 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 coś na niebiesko jest. A tam na czerwono.
Wait, what? Use containers to hide! Nie gadajcie, że to pan mięsko albo ktoś będzie chodził. I my się musimy chować, tak? Mm, no dobra, podejdę tu najpierw. Co to jest? To jest ten lever? Nie. To jest V H S. No dobra. Jakby spoko. I co teraz? Tu stamtąd przylazłem. Hmm. O! A ja nie mogę podnieść. Ej, czemu nie mogę podnieść tego tasaczka? What the shit? Trochę głupio. Pójdźmy jeszcze tutaj. Luknijmy. No to są takie typowe catwalksy w fabryce. A? Ta, ale nie mogę podnieść. Ej, wait. Nie kapuję tego. Hmm. No dobra, ale tam jest jedno. Y, tu jest drugie. Jo, ale tu dużo jest itemków. Ja pierdykam. Właśnie, kontenery. Zaraz, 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 zaraz. O Jesus, a, a tu nie ma E. I co, i normalnie mogę... Normalnie się mogę chować w nich. Oj, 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 to coś mnie będzie goniło albo już goni. Tylko jeszcze o tym nie wiem. Dobra, tu jakby co to jest? To jest coś dużego. Trochę, trochę niepokojąco się tutaj czuję, wiecie? <laughs> Trochę bardzo. Tu coś może będzie schowane? Nope. Ja w ogóle nie muszę trzymać tego shifta, żeby biec. Sama mi postać biegnie, to jakby nie patrzeć dobrze. Co my tu mamy? To, to są kontenery, dalej się mogę w nich chować. A, tylko że od... Aha, odpowiedniej strony się otwierają. Dobra. No luz. Coś tutaj? Hmm. No nie, tutaj są te schody. No dobra, to, to chyba wszystko. Chyba wszystko w takim razie. O! Jest, jest lever. Mm. Pociągnijmy. Mięska, tylko że... I co z tymi mięskami? No shit, to jest potwór! O, o! Eee... Yo? A ty szybki jesteś jednak. O co chodzi teraz? Ej, coś się zaświeciło! Zaraz, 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 zaraz.
To on mnie goni! Ej, dobra, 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 mordo. Może ja ten tasek powinienem podnieść. Ej, faktycznie. To tu jeden. Tu na górze drugi był. I gdzie będzie trzeci? Czyli ja mam znaleźć te tasaczki. Aha, tu może. Nie, to się tak po prostu świeci. Zaraz, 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 zaraz. To nie gadajcie, że on mi na górę to wejdzie. E, czy ja mogę... O nie, nie mogę zaskoczyć w razie czego. Oj, to jestem w tyłku. I to tak ostro. Chyba że to niebieskie, co podniosłem jedno, to było tu. Czy nie? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Tylko fajnie by było, gdyby mnie ten kolega nie gonił. Jak tu podejdę. O, widziałem go tam. Mhm. Cyk. I nie mam niebieskiego. Fuck. Gdzieś on jest. Gdzie? Co ja mam teraz zrobić? Z tym niebieskim? Tu w świniaka? Tam się na niebiesko świeci, ale to jest tylko do zrobienia jakby. Tu jest. Dobra. Nie wiem, gdzie jest kolega. I co teraz? Coś się tam otworzyło. On akurat chodzi. Oh no, oh no. Aaaa! Udało się! <laughs> Jezu, on się przestraszył. <laughs> Tego dźwięku. O Jezu, ile kepuczu! A nie, to są śmieci z kepuczem. Boże, ale to laguje strasznie. Co my tu mamy? Tu będzie jakaś walka? Tam do not enter. Co to jest?
All right, listen carefully. My name is Nikolay, and I work here at the minced meat processing plant. Things have gone terribly wrong.
Fabuła! Lore!
I don't know how much time I have left, and I don't even know where to start. They're killing everyone, slaughtering us one by one.
Mhm. Tak, wszystkie mięska biją.
I don't even know if I'm gonna make it out of here alive.
Jesteś pewnie byłym pracownikiem, bla bla bla.
If anyone finds this tape, know that it wasn't supposed to be like this.
Jesus. O Jezu, jakie tam krzyki słyszę.
If you listen to me, please just get out of here.
Mmm, nieciekawy kolego. No dobra, a czyli ja nie potrzebowałem kaset, tak? Chociaż jedną zdobyłem, a zaraz, a do tej? A! Czaję. Zaraz powiem. Co jest? Ktoś się tam przebiera, rozbiera? Jakieś rozporki ja słyszę?
Takie podmuchy wiatru słyszę w uszach, jakby zaraz ktoś miał tu mi się pojawić. No dobra, płacz, ale... Może to ten Nikolaj, czy, czy tam Nikolas. No dobra, ty będziesz płakał, tak? Okej. E, o co mi chodziło? W pierwszej części tego chaptera zebraliśmy z tych dwóch cubów przecież e, żółtego jakby, czy tam pomarańczowego, ja myślałem, że to jest keycard, a to jest V H S do pomarańczowego V H S-a, takiego mocno świecącego się. I teraz jeszcze przecież tego niebieskiego zdobyliśmy. Okej, ja to kminię teraz, dobra. Co to jest? To jest winda? Gdzie my jesteśmy? To wygląda jak Black Mesa z Half-Life'a jakaś w podziemiach. E, czy to się zamknie? A, my po prostu odjeżdżamy, tylko że... Mogę spaść. Mógłbym spaść. A czy chcę spaść? Chyba nie chcę. Gdzie my jedziemy? A ja mam latarkę, no tak. Hmm. Ho? Czy to będzie jakaś zapowiedź chaptera trzeciego, czy jak? Okej. To jest, jest klimacik, tylko że no nie wiem co, co to jest, bo to wygląda na jakieś takie słupy. Tyle. Słupy ze światłem. Śmiesznym. E? Czy coś nas zaatakuje? Going down? Eee, no nie wiem. Pff, jednak going down. To be continued. Okej, mamy to, słuchajcie. Śmieszna gierka. <laughs> Minced, chapter jeden i dwa. To jest śmieszny kolejny one-off, taki typowy. Jeżeli będzie chapter trzeci, to myślę, że sobie ogramy kolejny dziwny maskot horror, chociaż nie powiem, że to była maskotka, to był po prostu pan mięsko, mięsny jeż. Dobra, słuchajcie, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Ja wam dziękuję dzisiaj za uwagę, trzymajcie się i hej, hej!